Grupa mnichów wiernych tradycji postanowiła zerwać z Rzymem. To skrajny gest, który zwiastuje widmo schizmy. Ich słowa są oskarżeniem, ale także deklaracją miłości do wiary. Jednak powody, które skłoniły ich do podjęcia tego kroku, skłonią każdego szczerego katolika do refleksji. Czy naprawdę się mylą? Zostańcie z nami. W Kościele doszło do nowego trzęsienia ziemi. Tym razem nie za sprawą postępowych teologów czy ruchów synodalnych, lecz niewielkiej grupy mnichów, którzy w ciszy swoich klasztorów postanowili podnieść głos. Synowie Najświętszego Odkupiciela, dawniej znani jako redemptoryści zaalpejscy, opublikowali list, który ma w sobie coś z duchowego ultimatum. Z odległego zakątka Szkocji, z klasztoru Papa Stronsay, wysłano przesłanie, które przecięło świat katolicki niczym ostrze. Tradycja i nowoczesny Kościół nie mogą współistnieć. To krzyk bólu, ale i wyzwanie. Bo za tymi słowami kryje się nie tylko frustracja tych, którzy czują się prześladowani za miłość do starożytnej mszy. Kryje się za tym głębokie przekonanie, że Kościół przeżywa erę cichej apostazji, pod płaszczykiem dialogu, miłosierdzia i odnowy. W słowach przywodzących na myśl listy męczenników mnisi stwierdzają, że nie mogą już dłużej milczeć w obliczu zagłady oblubienicy Chrystusa. I choć do niedawna ich napięcia z władzami kościelnymi mogły wydawać się konfliktem lokalnym, dziś nabierają one wagi aktu historycznego. Tym razem bowiem duchowni nie tylko domagają się tolerancji dla tradycji, oskarżają całą posoborową architekturę o zerwanie więzi z prawdą. Synowie Najświętszego Odkupiciela narodzili się wśród klifów północnej Szkocji i postanowili żyć według reguły redemptorystów w jej najbardziej tradycyjnej formie – starożytnej mszy i przedsoborowej dyscypliny monastycznej. Przez lata pozostawali na marginesie, w idealnym związku z Bractwem Kapłańskim świętego Piusa XI, z którym jak zawsze toczyli walkę o tę samą liturgię. W 2008 roku za pontyfikatu Benedykta XVI podjęto próbę pełnego pojednania z Rzymem i osiągnięto je. Był to znak nadziei dla tych, którzy wierzyli, że możliwe jest życie tradycją w Kościele. Ale iluzja jest krótkotrwała. Nowe reformy, język synodalny i obsesja na punkcie inkluzywności zamieniają ten dialog w powolną marginalizację.
Przeniesieni do Nowej Zelandii, mnisi byli stopniowo izolowani, a następnie wydaleni z diecezji Christchurch. To wywołało ich reakcję. Publiczny list, przerywający milczenie i otwarcie deklarujący to, w co wielu wierzy, ale niewielu odważa się powiedzieć. Dokument, wydany przez szkocki klasztor Papa Stronsay i podpisany przez wszystkich członków zakonu, jest aktem zarówno zerwania, jak i miłości. Zaczyna się od słów, które wyrażają więcej bólu niż gniewu. Piszemy z wielkim smutkiem, zjednoczeni miłością do naszej świętej Matki, Kościoła. Mnisi przyznają, że przez lata pragnęli żyć jako dzieci tradycji w strukturach współczesnego Kościoła. Ale teraz, piszą, musimy uznać gorzką prawdę. Wiara katolicka wszystkich czasów jest nie do pogodzenia z nowym Kościołem, owocem Soboru Watykańskiego II. W zaledwie kilku linijkach pada zdanie, którego wielu od dawna po cichu się obawiało. Nie mogą współistnieć w tym samym ciele. Tymi słowami mnisi nie ograniczają się do krytyki doktrynalnych przesady naszych czasów, ale otwarcie deklarują, że posoborowa struktura i tradycja katolicka reprezentują dwie rzeczywistości, których dziś nie da się pogodzić. Jest to akt, który nawiązuje do proroctw świętych i mistyków, od Anny Katarzyny Emmerich po Fultona Sheena, o nadejściu kontrkościoła, ziemskiej kopii prawdziwego Kościoła Chrystusowego. List jest napisany prostym, lecz nieugiętym językiem. Potępia nowy kult tolerancji, który nazywa indyferentyzmem religijnym, oraz władzę kościelną, która bardziej troszczy się o dialog międzyreligijny niż o zbawienie dusz. Wmawiano nam, piszą, że czasy Benedykta XVI to początek powrotu, ale byliśmy w błędzie. Sercem listu jest wołanie: mszy wszechczasów nie wolno tknąć. Mnisi piszą, że wierność rytowi trydenckiemu uczyniła ich trudnymi, buntowniczymi, podejrzanymi. Ale za tą stanowczością nie kryje się pycha, lecz miłość. Nie możemy porzucić mszy wieków, mszy świętych. To zdanie oddaje w pełni skalę konfliktu, który dotyka dziś Kościół. Z jednej strony posłuszeństwo hierarchiczne, z drugiej wierność ofierze, która dla nich stanowi samo serce katolicyzmu.
Opowiadają o latach milczących prześladowań, o biskupach, którzy traktowali ich jak śmietnik, o dekretach i listach, które wygnały ich z terytorium diecezjalnego. Ale z dumą dodają, dopóki będzie jakaś dusza, która będzie nas prosić o mszę świętą, nie opuścimy jej. Jest to stwierdzenie, które nawiązuje do ślubowania spowiedników wiary z czasów prześladowań, posłuszeństwa Bogu bardziej niż ludziom. I oto najbardziej teologiczne zdanie dokumentu. Władza w Kościele ma charakter służebny, a nie absolutny. Wiąże nas tylko w takim stopniu, w jakim pozostaje związana z Chrystusem. Słowa zaczerpnięte wprost ze świętego Tomasza z Akwinu, ciężkie jak kamień. Mnisi twierdzą, że kiedy przełożony odstępuje od posłuszeństwa Chrystusowi Królowi, jego polecenia nie są już ręką Boga, lecz gestem człowieka. W samym sercu listu mnisi wymieniają 15 punktów, które brzmią jak anatemy. Odrzucają Amoris Laetitia, która zezwala na komunię świętą osobom żyjącym w grzechu, Traditionis Custodes, która prześladuje starą mszę świętą, oraz Fiducia Supplicans, która zezwala na błogosławieństwo parom nieformalnym. Potępiają dokument o ludzkim braterstwie, który stwierdza, że Bóg pragnie istnienia wszystkich religii, i demaskują Kościół synodalny jako rzeczywistość odrębną od Kościoła Boskiego. Odrzucają bałwochwalczy kult Pachamamy, obojętność religijną i upokarzanie Kościoła pod pretekstem dialogu. Znieś mszę, a zniszczysz Kościół, piszą, cytując Lutra. W 15 wersach wyznaczają granicę, która nie dopuszcza kompromisu. Albo Chrystus, albo świat. Po wymienieniu oskarżeń mnisi docierają do duchowego sedna swojego buntu. Nieposłuszeństwa jako aktu wyższego posłuszeństwa. Cytują świętego Pawła. Choćby nawet anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. A potem dodają stanowczo, nie możemy milczeć, bardziej będziemy posłuszni Bogu niż ludziom. Ton tekstu jest duchowy. Mnisi przemawiają jak żołnierze, którzy widzieli zniszczony obóz i odmawiają złożenia broni. Dobry pasterz prosi nas, abyśmy oddali życie za owce, mówią, aby odpędzić głodnego wilka. Dla nich wilk przybiera dziś postać władzy, która zapomina o celu swojej misji – zbawieniu dusz. Reakcja była natychmiastowa. Po opublikowaniu listu diecezja Christchurch cofnęła wszelkie upoważnienia duszpasterskie synom Najświętszego Odkupiciela. Rzym jednak nie odpowiedział oficjalnie.
Jednak w takich przypadkach milczenie często stanowi wstęp do poważniejszego osądu, badania kanonicznego. Tekst opublikowany przez mnichów zawiera stwierdzenia, które zgodnie z kodeksem prawa kanonicznego stanowią istotne zerwanie z autorytetem Kościoła. Słowa te, prawnie rzecz biorąc, są równoznaczne z aktem materialnej schizmy, czyli skutecznym oddzieleniem się od papieża i biskupów pozostających z nim w komunii. Do dziś nie wydano dekretu o ekskomunice ani formalnej deklaracji schizmy de jure, ale ich własne słowa stawiają ich już w stanie schizmy de facto, co potwierdzają kanoniści udzielający wywiadów różnym gazetom katolickim. Gdyby Stolica Apostolska interweniowała, nieuniknione byłoby potępienie kanoniczne, jak to miało miejsce w przypadku arcybiskupa Lefebvre'a w 1988 r. W każdym razie mnisi wydają się gotowi zapłacić cenę. Lepiej zostać wygnanym dla Chrystusa, niż milczeć w obliczu kłamstw, piszą. Słowa, które brzmią jak przysięga wierności, ale w świetle prawa są równoznaczne z pożegnaniem z widzialną wspólnotą z Kościołem. Rozdźwięk, który na razie pozostaje zawieszony między ziemią a niebem. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.